Elo Babelo, mam nadzieję, że będzie Wam się to podobać. Jeśli będzie, moim zdaniem było mega.
EcoGenerator jest bardzo fajnym miejscem, bardzo mi się podobało i...
Bardzo mi się podobało na ekogener- w EcoGeneratorze i chciałbym jeszcze raz tu przyjść i odwiedzić to miejsce.
Dzień dobry, bardzo mi się tu podobało, jest świetnie i ekologicznie.
To było niezwykłe. Dziękujemy. Super EcoGenerator.
Bardzo nam się podobało i jest tu ładnie i trochę wysoko.
Podobało mi się łopata, łopata, taka łopata mi się podobała.
Podobało nam się i tam była taka duba, duba, duba i
Tu jest świetnie, wszyscy są mili i są ciekawe lekcje.
Super wycieczka! EcoGenerator jest super!
Dawid! Polecamy tu przyjeżdżać.
EcoGenerator jest super!